Tak, tak.
Wąż oznacza dla ciebie, wąż to istota ze świata ducha, z początku wyboru.
Szczególnie biały, biały wąż.
Czyli Ewa, tak, tak, biały oznacza czystość, czyli oznacza energię boską, która płynie w każdej istocie.
Biały. Mhm. Tak.
I my mamy zakorzenione, że wąż jest zły, ale wiemy, że wąż jest istotą boską, pochodzi od źródła, od Boga, więc jego kolor, czystość, oznacza wejście na poziom wyboru. I zobacz, wąż oznacza wybór między tym, co Ewa mogła zrobić i tym, co zrobiła, tak? Początkiem wolnej woli.
Mhm.
Tak samo jest przy Trumpie. On słucha tego, co idzie, wyprzedza pewne fakty, natomiast dziecko autystyczne podróżuje poza światami, jest na poziomie ducha.
I on się pytał syna.
I to dziecko autystyczne, i cud, który będzie z niego płynął, będzie uczył go poziomu wiary i ducha.
Dokładnie. I on...
To o to chodzi.
Mhm.
Dlatego popatrz, on y, zrobił, y, podzielił Europę, Unię, dogadał się z Rosją, oczywiście powiedzmy, że wygląda to inaczej i natychmiast poszedł na Europę Środkową, tam gdzie miała być niby ta wojna realizowana, czy Polska, Węgry, czyli z nimi zaczął rozmawiać od razu, bo chodzi o to, żeby nie doszło do żadnego absurdu i oni to ustalili. Nie ma żadnej wojny, nie ma żadnych absurdów, a to, że będą szczekać, będą krzyczeć, okej. Natomiast nauka, która płynie, czyli ta, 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 jakby to nazywać, tak jak do was, ze świata duchowego, te, ten, ten świat serca, on dopiero na to jest otwierany, bo musi się przebić przez umysł, który kalkuluje, analizuje i który ma dużą ambicję. Pamiętaj, że on ambicją osiągnął wszystko.
Tak.
I teraz ma ambicję stać się prezydentem, który zbuduje potężną Amerykę, a do tego jeszcze świat. I on to realizuje, dlatego on mówi i podpisuje, mówi i podpisuje, jak biznesmen, nie jak polityk.
Tak szybko.
Pokazuje ci, że masz wgląd w pole informacji i wszystko to idzie z poziomu też ducha, nie tylko poziomu rozumu, polityki.
Ja to tak właśnie odebrałam, że ten biały wąż jakby jest przedstawicielem tej czystości, tej, tego, tej duszy i, y, z poziomu serca,
Tak.
Że on jeszcze nie tego Tak.
a on jakby jeszcze nie wiedział, bo on zawsze miał na wszystko odpowiedź, a na to pytanie mi nie odpowiedział. Jakby był taki i szukał odpowiedzi w
Tak.
Nie znał tego jeszcze.
dziecku, pytał się swojego dziecka, który ma
Tak.
Tak.
autyzm.
Mm.
I to dziecko zaczęło mu mówić, ale ja tej odpowiedzi już nie słyszałam. W sensie uciął.
To bardzo, bardzo piękne, bardzo piękne. Pokazane jest, że świat duchowy, że świat duchowy to współistnienie. Po to ci są dani wszyscy dookoła, żebyś nauczył się współistnieć ze
Tak. Aha.
Dokładnie.
światem duchowym.
Tak, tak.
Dziecko autystyczne ma dostęp do wielu przestrzeni, do wielu płaszczyzn i do mądrości.
Ma duchowość i materializm.
On jest czysty, nieskażony kłamstwem, nie używa kłamstwa.
Tak.
Więc w tym momencie będzie mu przekładał to, co płynie stamtąd i będzie mówił pokój, pokój, pokój.
No.
On wtedy ten pokój będzie musiał realizować. To bardzo fajne.
No.
Bardzo fajne, bardzo piękne. No to tak zwany sen na jawie.
No, dobra. Dobra, <laughs> dokładnie.
Sen na jawie, dokładnie.
<laughs> No.
Dobra, kładziemy się.
Kochanie, powiedz mi tak, czy udało ci się wejść w medytację? Jeżeli tak, to czy widziałaś łąkę?
Tak.
Widziałaś, widziałaś siebie na łące?
Udało mi się wyjść. Tak, widziałam siebie na łące. Y, Położyłam się, byłam okryta y, takim jak mchem zielonym.
Mhm.
Y, Cała.
Okej, czyli to jest, czyli oczyszczenie i, i uzdrawianie, ale to w pięknym, w pięknym znowu innym zupełnie stylu. Powiem ci, że kilka osób tylko widziała to, co ty. Było, na, było leczone mchem, czyli tą połączeniem z mamą ziemią.
Tak. E,
I powiedz mi, czy zaprosiłaś jakichś bliskich do siebie?
tak, zaprosi...
Czy podeszli?
Tak, tak. Podeszły moje dzieci, zaprosiłam, zaprosiłam moje dzieci. Położyły się obok mnie. Z tym, że y, mm, raczej na nich tak nie zwracam uwagi, tylko byłam bardziej tak zajęta sobą, że tak powiem.
Mhm.
<laughs> Bo <laughs>
Dobrze. <laughs> Dobrze, spokojnie, dlatego że tak jak powiedziałem, tam oni, oni wy, wyrażając wolną wolę wchodzą i mogą się po prostu tam regenerować, naprawiać. Tam możesz leczyć, to jest miejsce, gdzie leczymy swoich bliskich, możemy wszystko zmieniać.
Mhm. Dobrze.
Okej, czy udało ci się podejść do wody już bez lęku?
Tak, to znaczy ym, miałam takie obawy małe, słuchaj.
Mhm.
Y, zaczęło mi tak ser, jak gdyby serduszko y, t- troszeczkę drgać, ale ym, pozwoliłam sobie na to, jak gdyby podeszłam do tej wody i, i powiem ci szczerze, ym, wsz- wszelkie obawy jak gdyby odeszły ode mnie.
Mhm.
Ym, poczułam taką y, w momencie, kiedy zaprosił, zaprosiłam do siebie tego delfina, no to, to było cudowne, słuchaj, bo, bo y, no przestałam się kompletnie bać.
O, o, mhm.
Ja, ja, ja go uściskałam, ja go tak objęłam rękoma i ja nie płynęłam z nim, ja płynęłam na nim.
Mhm.
Ja pozwoliłam sobie usiąść na nim, objęłam go po prostu rękoma i byłam tak bardzo szczęśliwa, słuchaj, że no, to było niesamowite coś dla mnie, no, że ja pokonałam to wszystko. Ja popłynęłam w głąb, tak jak mówiłeś. Cudowne to było.
Kochanie, mów, bo ty wiesz wszystko, nie będę cię pytał, tylko będę ci tu, jeżeli będę miał coś, jeżeli zadasz mi pytanie po co czy na co, to ja przerwę i postaram się, żeby ci odpowiedzieć, wiesz?
Dobrze. Znaczy tak, jak powiedziały... Dobrze. Dobrze. Znaczy pierwsze, tak zapowiedziałeś, żeby się znaleźć w tym e, miejscu szczęśliwym, to od razu się pojawiłam a w wodzie, w nie, nie na plaży w wodzie, tylko w jakimś, w jakiejś osobnym op- skały, ale to wszystko naturalne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, światło padało z góry i ja byłam, się nagle znalazłam w wodzie, a dookoła mnie delfiny. Delfiny szaro-różowe.
Pięknie. Oczyszczenie. No.
Szaro-różowe i wszystkie mnie, one mnie wspierały, a ja sobie tylko tam po prostu leżałam, się czułam tak błogo.
Już ci mówię, kolor różowy to jest kolor miłości, miłości partnerskiej, miłości, którą my jesteśmy otoczeni na ziemi, więc kolor z góry, który płynie, to jest oczyszczanie. To, to, to stopień błogości to jest to, co potrzebujemy, czyli ten, ten, to miejsce, gdzie zostałaś zaprowadzona, aby się napełnić energią, oczyścić i poczuć tą miłość.
Tak. To było tak, tutaj dokładnie czułam tak serce, tak duże, że nie, nie mogłam tego nawet pojąć na ludzkim Ludzkim umysłem.
Mhm. Kolor różowy otwiera tutaj wszystko, co mamy w sercu, co, co, co mamy na połączeniu serca.
Tak. A, tak. I, i to było potem na łące, to byłam na bardzo, ta łąka była bardzo bujna. Ona miała te trawy, kwiaty, a wszystkie rodzaje y, motyli. I tak, i czułam y, bardzo ogromną siłę słońca, światła.
Energia życia, o to chodziło.
Że jak leżałam, nie czułam ziemi za bardzo, tylko czułam trawę.
Mhm, mhm.
Trawę i, ta sło- i to słońce, które przenikało przez tą trawę. Ten dzisiejsza medytacja to już jest ta trzecia medytacja z Aronem. I za każdym razem widzę duży postęp.
Mhm.
Duży postęp, na jakim miejscu jestem, jak, na jakim miejscu jest moja dusza, co jeszcze mam do przerobienia, a jaki aspekt mój musi być pokochany. No i dzisiaj się dowiedziałam, że jeszcze moja podświadomość, która czeka i <clears throat> czekała na tą miłość, na tą bezwarunkową miłość i dzisiaj było to jakby powiązanie, jakby zjednoczenie mojej podświadomości z moim sercem, a co było niesamowite i czułam to w, naprawdę w głębi, w głębi siebie. Czułam to w głębi siebie. No i jeszcze mojej siostry, a przeżycie jakby zawsze mnie, e, ma na mnie wpływ i jakby też dla mnie to jest jakaś pewna odpowiedź, a dla mnie samej. Um, przebaczenie sobie, całkowite przebaczenie mojemu ojcu. To była też dla mnie um, ta, ta wiadomość, tak.
Stąd pojawił się ten płacz, głębokie przeżycie.
No, mhm, tak.
Matko.
Tak, no właśnie, ja jestem właśnie tak jak mówiłam na, wcześniej, <clears throat> że jestem w procesie jeszcze y, wybaczania sobie i uleczania tego aspektu, który się stał w dzieciństwie. A dużo zrobiono, zostało zrobione, ale mówię ten właśnie, akurat mówię, wy, wzięłam dzisiaj kubek akurat, oczywiście nic nie ma przypadków, forgive yourself, także to jest jeden aspekt, który został mi pokazany dzisiaj, że jeszcze tego nie zrobiłam do końca, co mnie tak trzyma, żeby pójść dalej. Um, czyli wybaczenie tacie oczywiście tak samo. Oczywiście z perspektywy duszy ja to wiem, ale jak wchodzimy w ten masie, mówię, ludzko doświadczenie, a, daje nam to znaki, że jednak jest jeszcze jakiś aspekt brakujący, czyli wybaczenie na pewno nie w stu procentach, ale mówię, dzisiaj zostało mi pokazane, jakby potwierdzone, że muszę na tym pracować. No na pewno do tego dojdzie, bo no mówię, mamy taką świadomość, że wiem, jak to działa. Także było no pięknie dzisiaj. Mówię, tak jak moja siostra powiedziała, jakby następny etap, to jest też moja trzecia medytacja, następny etap, czy jakby przechodzimy głębiej, pozwalamy sobie na, na wejście głębiej, na doświadczenia, doświadczenia jakby dalszy, mówię, powiedziałabym, etap. No niesamowite. Także też mi to pokazało, że dużo aspektów uleczyłam w sobie, których ostatnio, które ostatnio mi się pojawiły. Także a też jest dla mnie znak, że no, robimy ten postęp, <laughs> uwalniamy się od rzeczy, które nam nie służą, a bardziej konekcję ze sobą, także no pięknie, pięknie.
Roz, rozwoju duszy.